Witaj, nazywam się Joanna Mróz, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Prowadzę indywidualne przygotowanie do porodu i prywatną praktykę. Dzisiaj tutaj widzisz, co mam. Mam PelviFly. Chciałabym Ci o nim opowiedzieć i przede wszystkim to, od czego zacznę. Uważam, że bardzo dużym moim błędem na samym początku mojej pracy było zamknięcie się na PelviFly. Uważałam generalnie, że to jest nieskuteczne i że to jest w ogóle naciąganie na pacjenta i że to nie działa i w ogóle te wszystkie ćwiczenia, które proponuje PelviFly, to są w ogóle bez sensu. Teraz z perspektywy ośmioletniej kariery uważam, że to był bardzo duży błąd i bardzo żałuję, że PelviFly'a, czyli PelviFly nie stosowałam, nie wprowadziłam wcześniej do gabinetu. Po pierwsze, dlaczego? Dlatego, że kiedy pacjentka ma PelviFly w domu, to nie musi do mnie przychodzić do gabinetu. Czyli widzimy się tylko raz. Badamy się perwaginam, określamy, czy jest obniżona statyka narządu rodnego, jaka jest aktywność mięśni dna miednicy, czy pacjentka w ogóle umie ćwiczyć mięśnie dna miednicy prawidłowo. I na podstawie badania palpacyjnego, na podstawie zebranego wywiadu, czyli tutaj na wywiadzie pytam, ile było porodów, jak ten poród przebywał, jaka była waga dziecka, no bardzo, bardzo szczegółowo, taka wizyta trwa co najmniej godzinę. I później na podstawie wywiadu, badania palpacyjnego i badania za pomocą PelviFly wgrywam pacjentce zdalnie ćwiczenia, które ona za pomocą tej sondy wykonuje sama w domu. I teraz pacjentka wraca z tym do domu, wkłada to sobie do pochwy. I to po włączeniu, tutaj w środku jest taki specjalny czytnik, po włączeniu łączy się, no można tak powiedzieć, łączy się tak naprawdę z Twoim telefonem, z Twoją aplikacją. Ja wcześniej na tą aplikację wgrywam pacjentce adekwatne do jej sytuacji ćwiczenia, czyli takie, które ona potrafi wykonać. Czyli inne zupełnie będą ćwiczenia dla mamy po cesarskim cięciu, inne będą ćwiczenia dla mamy po porodzie siłami natury, inne dla kobiety, która dopiero stara się o dziecko, inne będą ćwiczenia dla kobiety, która na przykład ma wzmożone napięcie mięśni dna miednicy, ma bolesne stosunki. I ja mam taki swój specjalistyczny program, w którym dokładnie zadaję tak jakby taką pracę domową, ćwiczenia pacjentce i ona je później widzi na telefonie. I później pacjentka ćwiczy codziennie lub co drugi dzień, zależy jakie są zalecenia, właśnie z PelviFly. I teraz, jaki jest taka zagwozdka z tym wszystkim? Jeżeli pacjentka nie wykonuje ćwiczeń, to PelviFly mnie o tym informuje. Bo jak wiesz, dopiero skuteczność leczenia mięśni dna miednicy jest wtedy, jeżeli pacjent przykłada się regularnie do ćwiczeń, czyli wchodzi w rutynę ćwiczeń mięśni dna miednicy.
Jeżeli pacjentka nie ma PelviFly, to skąd ja mam wiedzieć, czy ona ćwiczy, czy nie? No nie wiem tego. Natomiast tutaj siadam sobie wieczorem do komputera, patrzę, że pani Kasia dzisiaj nie ćwiczyła. Okej, jeden dzień, myślę, dobra, jeszcze dam jej spokój. Loguję się następnego dnia, patrzę, że pani Kasia nie ćwiczyła. Więc ja co? Biorę telefon, dzwonię i mówię, kochana, co to ma być? Ćwiczymy. Więc tutaj mam cały czas kontakt telefoniczny, mailowy i na czacie, dzięki któremu cały czas mam kontrolę nad tym, czy pacjent ćwiczy, czy nie. I jestem jego tak naprawdę takim motywatorem i coachem w jego procesie powrotu do zdrowia. Także jeżeli masz jeszcze jakieś pytania i jeszcze się zastanawiasz, czy ćwiczyć z PelviFly, czy nie, to naprawdę nie ma na co czekać. Zwłaszcza, że też jeszcze kolejnym <laughs> plusem, o którym zapomniałam, z plusów z PelviFly jest to, że możesz mieszkać tak naprawdę w każdym zakątku Polski. Możesz mieszkać w Meksyku, w Stanach, w województwie śląskim, gdziekolwiek, a masz ze mną cały czas kontakt. Jedyna rzecz, która nas tutaj ogranicza, że wtedy nie ma badania palpacyjnego. No chyba że chcesz przyjechać ze Śląska. No pacjentki przyjeżdżają do mnie z całej Polski, więc tutaj możesz sobie zrobić wypad do mnie do gabinetu. Jeżeli nie, to tą czynność ewentualnie możemy w jakiś sposób ominąć, skontaktować się telefonicznie i zacząć ćwiczyć z PelviFly. Bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia.